Witam Państwa w imieniu ekipy produkcyjnej naszego objazdowego telewizyjnego biura śledczego, z którą tym razem zapraszamy na teren województwa gorzowskiego. Jesteśmy w Słubicach, w tle jeden z bardziej charakterystycznych elementów tego nadodrzańskiego przygranicznego miasta. Drugi po znanym i słynnym moście na Odrze. Bazar tutejszy. Tu się handluje, jak brzmi melodia, kto handluje, ten żyje. Tu zawierane są rozliczne interesy, tu emanują namiętności związane z epoką wczesnego kapitalizmu. Być może takie właśnie tło, materialne tło, miały te sprawy, które zamierzamy dziś w naszym kryminalnym cyklu zrekonstruować. Zapraszam. Pod numerem 83 na ulicy Kopernika w Słubicach mieści się ten oto zakład usługowy. Damsko-męski salon fryzjerski Oliwia. Wiosną 1997 roku założyła ten zakład pani Jolanta Węgryn, do dziś jego właścicielka. Ani usytuowanie tego punktu to nie główna ulica Słubic, ani jego wielkość, ani tym samym poziom jego dochodów nie sugerują, żeby z działalnością tej placówki wiązały się jakieś wielkie ekonomiczne namiętności. A jednak już po pół roku działalności tego zakładu zdarzyło się tu jesienią 97 roku coś, co do dziś wydaje się niepojęte, niezrozumiałe.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest szef?
No mamy szefową.
A jest może szefowa?
Nie, niestety nie ma jej, ale można poczekać. Można ostrzyc się w międzyczasie.
Nie, nie, dziękuję. Mam na razie za krótkie włosy, żeby się ostrzyc. Dziękuję, do widzenia. Proszę ją pozdrowić od
Dobrze, dziękuję, do widzenia.
A ty z naszych?
Nie.
To od kogo masz pozdrowić?
Nie wiem, jakieś dupki.
Zakład pracuje w dni powszednie codziennie od godziny 8 do 20, a trzy zatrudnione tu dziewczyny, dwie Polki, Beata i Kasia, i zamieszkała od 3 lat w Polsce Ormianka Zuzanna. Tej sytuacji z połowy października 1997 roku pewnie by w ogóle nie zapamiętały, gdyby nie to, że 2 tygodnie później, dokładnie 6 listopada 1997 roku, ci dwaj mężczyźni pojawili się tu ponownie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No i co jest dzisiaj wasza szefowa?
Niestety nie ma jej i już dzisiaj na pewno nie będzie, bo prosiła, żeby pozamykać zakład.
A można się obciąć?
Tak, proszę bardzo, oczywiście.
Można jakoś tak na amerykańskiego żołnierza?
Tak można.
Tym razem wizyta trwała więc nieco dłużej, co pozwoliło dziewczynom zapamiętać obu mężczyzn i mimo że więcej się tu już oni nie pojawili, przy pomocy tych zeznań policja mogła później sporządzić ich portrety pamięciowe. Pierwszy mężczyzna był w wieku 27 do 30 lat, miał 175 cm wzrostu, był proporcjonalnej budowy ciała. Miał włosy koloru ciemny blond ostrzyżone na jeża, twarz owalną, cerę jasną, brwi grube i wydatne, duże usta, uszy duże, przylegające, przy prawym uchu miał pieprzyk o średnicy 3-4 mm. Był ubrany w kurtkę dżinsową do pasa, spodnie dżinsowe jasno-niebieskie. Drugi był nieco starszy, 30-33 lata i trochę wyższy, 175 do 180 cm wzrostu. Włosy także krótkie, ciemny blond, o widocznych zakolach łysiny. Twarz miał owalną, cerę jasną, nos prosty, średnie uszy przylegające. Nosił małe, ciemne wąsy. Był ubrany w czarną kurtkę skórzaną, ciemne spodnie. Po godzinie 19 w zakładzie została jeszcze tylko jedna z fryzjerek, Zuzanna. Klientów nie było. Punktualnie o 20 zamknęła zatem zakład na klucze, zabrała je z sobą i poszła do domu. Nic nie zapowiadało żadnych nadzwyczajnych zdarzeń. Zakład był zamknięty i pusty. Kilka minut później przypadkowy przechodzień telefonicznie zawiadomił o wybuchu policję. Przyjechały także wozy Straży Pożarnej, pogotowia ratunkowego. Zaczęto poszukiwać przyczyn tego wybuchu i analizować jego skutki. Ogrodzono cały teren. W wyniku eksplozji poważnym zniszczeniom uległ zakład fryzjerski, a także wyleciały szyby w pobliskich mieszkaniach. Jeden z ustalonych świadków twierdzi, że krótko przed wybuchem ulicą Kopernika przejeżdżał wolno samochód Ford Scorpio. Nie wiadomo, czy samochód ten zatrzymał się przed zakładem fryzjerskim, ale faktem jest, że tuż po jego przejeździe nastąpił ten wybuch.
Policji do dziś nie udało się ustalić, na jakim tle doszło do tego terrorystycznego, bombowego, niezrozumiałego zamachu na ten skromny fryzjerski zakład w Słubicach. Przypomnę, 6 listopada 1997 roku po godzinie 21 wieczorem. Poza wspomnianym już Fordem Scorpio, który był tu widziany bezpośrednio przed wybuchem, podobno, są świadkowie, bezpośrednio po tym zdarzeniu zatrzymał się tu na chwilę inny samochód, Volkswagen Corrado, z którego jacyś dwaj krótko strzyżeni mężczyźni rzekomo fotografowali skutki tej eksplozji przy użyciu aparatu fotograficznego z lampą fleszową. Policja poszukuje wszystkich świadków, którzy umieliby przyczynić się do rozwiązania tej zagadki. Prośba o kontakt telefoniczny. Wydział Kryminalny Komendy Wojewódzkiej Policji w Gorzowie Wielkopolskim. Numer telefonu 095 721 17 20 lub 721 11 11. Tadeusz Biernat mieszkał w tym małym domku w otoczonej lasami niewielkiej wsi Chłopiny, 20 kilometrów od Gorzowa. Mówiono stary kawaler, mimo że miał dopiero 41 lat. Jakaś rodzina gdzieś tam podobno była, ale szczegółów nikt nie znał. Wiódł samotne i po prawdzie nieciekawe życie. Stałych źródeł dochodów nie miał. Wynajmował się do jakichś sąsiedzkich prac, sporadycznie podejmował robotę w lesie przy wyrębie. Mówiąc szczerze, większość zarobionych tą drogą pieniędzy zwyczajnie z kolegami, sąsiadami przepijał.
Cześć, Tadek. Coś tam znalazł?
To nie jest to jakieś stare marki, to jeszcze te sprzed wojny.
Ty masz farta, ty żeś skarb znalazł.
A ja wiem, czy to może to i warto, a może nie.
Będzie za co wypić. A jak nie, to rozgłoszę na całej wiosce, że jesteś sknera.
No nie, no nie.
Jakoś tak w połowie 96 roku Chłopiny zahuczały od plotki, że Tadeusz znalazł skarb. Sam zainteresowany na jakiś czas w to uwierzył, sądził, że niebiosa się do niego wreszcie uśmiechnęły, że złapał Pana Boga za nogi. Potem okazało się niestety, że te stare poniemieckie marki, jeśli w ogóle posiadają jakąś wartość, to tylko numizmatyczną, realnej nie.
Zawiedzony, zasmucony Tadeusz chodził po wsi i to właśnie wyjaśniał. No ale ludzie jak to ludzie, niektórzy swoje wiedzą. Kto chce, to wierzy, prawda?
Tak jest.
Leż tu, leż! Ręce, trzymaj mu ręce! Trzymaj mu ręce! Gdzie masz pieniądze? Mów, gdzie masz pieniądze! Pieniądze gdzie masz? Mów tu! Dawaj złoto, bo ci powieszę, pójść daj! Gdzie masz Marcin? Bo ci powiesimy! Mów!
Następnego dnia, 31 października, w godzinach południowych, do domu Tadeusza podjechał na rowerze jeden z jego kolegów. Zeznał potem, że wszedł do domu przez otwarte drzwi, nie zauważył, dodajmy, że były wyłamane, zdziwił go bałagan, porozrzucane rzeczy, puste mieszkanie. Pojechał pod pobliski sklep i zaniepokojony opowiedział to popijającym piwo sąsiadom. Po godzinie wszedł do Tadeusza kolejny znajomy. Też zobaczył splądrowane mieszkanie i zdecydował się zatelefonować na policję. Radiowóz przyjechał po godzinie. Jeden z policjantów oglądał uważnie parter, drugi po chwili wszedł na strych. Tam dokonał makabrycznego odkrycia. Tadeusz Biernat wisiał na jednej ze stropowych belek. Miał związane z tyłu ręce i liczne obrażenia świadczące, iż był przed śmiercią torturowany. Cały dom był dokładnie przeszukany, panował ogólny bałagan. Sprawcy wykręcili też bezpieczniki. Policja do dziś nie zdołała znaleźć sprawcy czy też sprawców tego morderstwa, ani ustalić jego przebiegu, ani motywów. Tadeusz Biernat, realnie rzecz biorąc, był bardzo biednym człowiekiem. No ale istniała fama, że znalazł skarb. Co z tego, że jak wiemy, nie miał on żadnej wartości. Czy wszyscy w to uwierzyli? Policja, co więcej, znalazła w trakcie przeszukania tego domu i tę drugą pętlę. Na takiej samej w tym miejscu powieszono denata. Druga była na parterze. Czy mordercy spodziewali się zatem zastać tu dwie osoby? Takich pytań jest więcej. Są świadkowie, którzy twierdzą, że tej nocy, to było z 30 na 31 października w 1996 roku, około godziny pierwszej był widziany przejeżdżający przez tę wieś jakiś jasny, osobowy samochód. Jakie w związku z tym mogły być motywy i kulisy tej zbrodni? Czy skarb był przyczyną, czy jakaś pijacka awantura po libacji?
Jeśli Państwo umieliby dostarczyć policji jakichś dodatkowych wyjaśnień i odpowiedzi na wszystkie te pytania, będą Państwo proszeni o kontakt z Wydziałem Kryminalnym Komendy Wojewódzkiej Policji w Gorzowie, numer telefonu 095 721 17 20, 721 11 11.
Pomożesz, no? Co to jest?
Noga. Ciekawe.
Grzyby w Polsce można zbierać tak długo, jak długo pozwala na to pogoda. Jesień 97 roku była wyjątkowo ciepła. Jeszcze 7 października można było nawet tu, 15 metrów od drogi, pod Słutowem, 20 kilometrów od Choszczna, zbierać grzyby. Tego dnia po południu dwóch młodych chłopców na grzybach właśnie w tym miejscu dokonało makabrycznego odkrycia. Zauważyli wystającą z ziemi ludzką nogę. Zawiadomili rodziców. Ojciec jednego z nich sprawdził to i przerażony zadzwonił na policję. W miejscu wskazanym przez chłopców policyjna grupa śledcza wykopała następnie zwłoki jakiegoś nieznanego mężczyzny. Mimo znacznego już stopnia rozkładu przekazano je bezpośrednio do Zakładu Medycyny Sądowej, gdzie poddano oględzinom i stwierdzono, że ów nieznany mężczyzna zginął od 44 aż ciosów zadanych jakimś ostrym narzędziem. Są takie zweryfikowane naukowo metody, przy pomocy których można spróbować określić wygląd twarzy takiego znalezionego człowieka. Podjął się tego zadania jeden z antropologów Zakładu Medycyny Sądowej Akademii Medycznej w Poznaniu. Oto rezultaty jego żmudnej pracy. Wstępnie nie wiedziano, kim był ten człowiek, ale prowadzący tę sprawę gorzowscy oficerowie dochodzeniowi próbowali skojarzyć to ze sprawą wcześniej zgłoszonego zaginięcia jednego rosyjskiego obywatela.
Dmitrij Kotienkow był Rosjaninem, na stałe mieszkał w Kaliningradzie. 9 sierpnia 1997 roku, jak tysiące jego rodaków przed nim, w towarzystwie siedmiu kolegów wyruszył z Rosji do Kassel w Niemczech, gdzie miał kupić upragniony samochód. Stamtąd z Kassel dzwonił do rodziny w Kaliningradzie i mówił, że kupił już Nissan Primera koloru jasno-szarego, rok produkcji 92 i wykupił na ten samochód niemieckie numery tranzytowe KS 942.
Лена, привет. Это я, Дима. Да. Покупил машину. Хорошая. Nissan Primera. Только 5 лет. Да. Приеду через Пока.
Poinformował także rodzinę, że wróci do domu 14 sierpnia 97 roku. I na tym urywają się wszelkie ślady po Dmitriju Kotienkowie. Nie wiadomo nawet, czy przekroczył ponownie granicę polską, czy nie, a jeśli nie, to co właściwie się z nim stało.
Куда?
Tutaj.
Что?
251 numerek.
Ой, спасибо. У меня жена.
Ale nie szkodzi.
Спасибо.
Ale to nie szkodzi, nie ma problemu.
Спасибо.
No to ja, załatwione.
Dobra, jedź, idziemy, tu będziemy na nich czekać w lesie.
Вот, блядь.
Do bagażnika bierz koło, ja będę wyjechał. Dawaj, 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 szybko. Śrubokręt, jakiś kołpak, żeby zdjąć. Już, już pomału. Zresztą nie musimy się śpieszyć, to przecież. Zjeżdżaj. Już jadą, jadą, bo to szkoda czasu. Już klucz do środka bierz.
28 sierpnia 1997 roku rosyjska milicja w Kaliningradzie zatrzymała dwóch mężczyzn jeżdżących zakupionym przez Kotienkowa Nissanem. Twierdzili oni, że kupili ten samochód 11 dni wcześniej, 17 sierpnia tego roku na szczecińskiej giełdzie od dwóch mężczyzn o azjatyckim wyglądzie. Oto portret pamięciowy jednego z nich. Wzrost około 170 cm, rzeczywiście wyraźnie azjatyckie rysy. Był szczupły, nieogolony, pryszczaty. Miał cienkie usta i cienki nos. Mówił po rosyjsku, ale z wyraźnie obcym akcentem. Gorzowska policja w wyniku tego wyjątkowo długiego i żmudnego śledztwa zakłada, że Dmitrij Kotienkow został zamordowany tu, przy tej drodze, drodze numer 10, wiodącej ze Szczecina do Bydgoszczy, między Słutowem a Prostynią, w dniach między 13 a 17 sierpnia 1997 roku. Ostatecznych dowodów, poza innymi ekspertyzami, na to, że znalezione w tym lesie zwłoki to były zwłoki Dymitra, dostarczyła jego sprowadzona z Kaliningradu rodzina, która rozpoznała kilka znalezionych przy zwłokach przedmiotów. Przypomnijmy, że Dymitr kupił w Niemczech samochód wyprodukowany w 1992 roku Nissan Primera i ten samochód jeździł na próbnych, tranzytowych niemieckich numerach rejestracyjnych KS 942C. Wszystkich, którzy albo widzieli we wspomnianych dniach okoliczności tego zabójstwa, albo wiedzą, co działo się z tym samochodem w dniach późniejszych, prosi o kontakt Wydział Kryminalny Komendy Wojewódzkiej Policji w Gorzowie Wielkopolskim, numer telefonu 095 721 17 20 721 11 11. I to już ostatnia z dziś rekonstruowanych spraw. Wszystkie przypomnijmy na koniec raz jeszcze. Policja szuka sprawców tajemniczego wybuchu w zakładzie fryzjerskim w przygranicznych Słubicach, który miał miejsce 6 listopada 1997 roku o godzinie 21. Policja chciałaby wiedzieć, kim są mężczyźni, których wcześniej widziano w tym zakładzie. Szukamy także sprawców bestialskiego zabójstwa we wsi Chłopiny. Policja prosi o zgłaszanie się świadków, którzy 30 października wieczorem oraz w nocy na 31 października w 96 roku lub kilka dni wcześniej widzieli w Chłopinach kręcących się obcych ludzi. Może ktoś z Państwa zna też inne, niepodane przez nas kontakty ofiary Tadeusza Biernata. Szukamy także sprawców zabójstwa obywatela rosyjskiego Dmitrija Kotienkowa, który zamordowany został na terenie Polski w sierpniu 1997 roku.
Ze śródmieścia Gorzowa Wielkopolskiego, z którego to województwa przygotowaliśmy dzisiejszy program, za chwilę powiem Państwu dobranoc. O tej porze to miasto już śpi. W większości na spoczynek udali się wszyscy normalni, spokojni ludzie. Dobrych, spokojnych snów życzę nie tylko gorzowianom, także mieszkańcom całego kraju. Wszystkiego najgorszego, zasłużonego wymiaru sprawiedliwości. Życzę natomiast nieujętym dotąd złoczyńcom, przestępcom, których przy pomocy państwa policja chce znaleźć. Przypomnę, że na informacje w podnoszonych dziś sprawach czeka Wydział Kryminalny Komendy Wojewódzkiej Policji w Gorzowie Wielkopolskim. Numer telefonu 095 721 11 11 721 17 20. I na koniec dwie jeszcze jak zawsze informacje. Po pierwsze, odtwarzamy w tym cyklu programowym historie prawdziwe, ale używając w tym celu do inscenizacji statystów, których zatem wyglądem proszę się przesadnie nie sugerować. I informacja druga, historie, które opowiadamy w tym programie, przypomina w każdym poniedziałkowym numerze Kurier Polski, gazeta, z którą współpracujemy. Żegnam Państwa, do zobaczenia.